Witamy w Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach. Dom Kultury jest samorządową instytucją kultury miasta Rybnika. Nasza siedziba znajduje się przy ulicy 1 Maja 91B w Rybniku, dzielnica Chwałowice. Organizujemy różnorodne wydarzenia, koncerty, spektakle, wystawy, festiwale, seanse filmowe, warsztaty, półkolonie. Organizujemy zajęcia ogólnorozwojowe, muzyczne, taneczne i językowe. Zapraszamy odbiorców w różnym wieku, dzieci, młodzież, dorosłych i seniorów. O wszystkich działaniach informujemy na naszej stronie internetowej dkchwalowice.pl oraz w mediach społecznościowych i na tablicach informacyjnych, które można znaleźć po wejściu do budynku, za wejściem głównym. Wstęp na wydarzenia może być wolny, bezpłatny lub biletowany, płatny. Aby brać udział w zajęciach, trzeba się zapisać przez internet lub w sekretariacie. Opis zajęć można znaleźć na naszej stronie internetowej w zakładce Zajęcia DK. Zapraszamy do Domu Kultury. Nasi pracownicy chętnie pomogą każdemu, kto będzie chciał skorzystać z naszej oferty.